Skurwysynu, ha. Czemu zawsze, zawsze, zawsze miałem przejebane? Nawet nie wiem, co rzuciło na mnie tsunami fale. Ja się nie chwalę paniem, tylko się żaleć paniem. Nie robię taniego flexu jak twoje kurwa ziomale. Nie no się chwalę, ale tylko kurwa skillami w rapie. Zobacz, jak łapię tą japą, nie śpię, rzucam bar za barem i farmię kasę, żeby kiedyś popylać sportowym autem. Nie, nie żyję na pokaz, ale chcę pokazać mamie to, że umiem, bo potrafię na życie zarobić kasę sam. Muszę się przebudzić, no bo do wykonania mam plan. Nie mogę teraz tak stać, patrzeć się, nie robić nic. Muszę być produktywny, muszę zarabiać siano kwit. Wiem, że nadużywam słowo kwit, ale jebać to. Wiem, że ona chciała mnie, ale kurwa mnie jebie to. Jestem artystą, dlatego chcę też artystkę mieć. Zamocz pędzel w farbie, nim pokoloruj mnie. Co ty o mnie wiesz? Nic nie wiesz, po co kłamiesz jej. Co ty o mnie wiesz? Nawet ja o sobie nie wiem tego. Suka ma spore ego, większe od mojego, to nie kłamstwa. Wiem, że chciałaby Adiego mieć. Kurwo, słuchaj, Adi to nie jest zwykła rzecz. Jestem człowiekiem, duszę mam, serce chyba też jeszcze. Duż, duże problemy się zwiększają z każdym wersem. Duże się myśli zjadają powietrze. Szeder, zawsze, zawsze miałem przejebane. Nawet nie wiem, co rzuciło na mnie tsunami fale. Ja się nie chwalę paniem, tylko się żaleć paniem. Nie robię taniego flexu jak twoje kurwa ziomale. Nie no się chwalę, ale tylko kurwa skillami w rapie. Zobacz, jak łapię tą japą, nie śpię, rzucam bar za barem i farmię kasę, żeby kiedyś popylać sportowym autem.